Narobiłaś niezłego bałaganu, Saro.
Żałujesz, że mnie uratowałeś?
Nigdy.
Słyszałam, co stało się z twoim przyjacielem Tychusem. Przykro mi.
Dokonał wyboru. Ja też.
Może powinieneś był pozwolić mu mnie zabić. Jako królowa ostrzy wymordowałam miliony.
To nie byłaś ty, Saro. Zostaw przeszłość za sobą i skup się na tym, jak się stąd wydostać. Przygotuję się i spotkamy się tutaj za godzinę.
Dobrze. Brzmi nieźle.
No ludziska,
Mój statek jest gotowy do drogi. Możemy lecieć.
witam, witam wszystko serdecz, witam wszystkich serdecznie w drugim odcinku zagrajmy w StarCraft dwa Heart, z dodatkiem Hearts of the Swarm.
Idę do ciebie.
I zaczynamy kolejną misję. Tym razem chyba Raynor coś planuje wyciągnąć Kerrigan z placówki, więc nie zwlekając rozpoczynamy. <clears throat>
Uwaga! Oddziały Dominium w sektorach trzecim, czwartym i szóstym.
Sara.
Ewakuacja całego personelu.
Tu Nowa. Rozpocząć przeczesywanie. Znaleźć Kerrigan.
Tu drużyna Brawo, przyjąłem.
Nie ma tak, pancerz, pancerz wspomagany.
Sara.
Dopóki Mengsk żyje, zabijanie się nie skończy. Zapłaci mi za wszystko.
Dość, wystarczy.
Weź się w garść, skarbie.
Drużyna Bravo, odbiór. Bravo, jesteście tam?
Fajne jest to, że on nadal ją kocha.
Wszystkie jednostki do sektora szóstego. Ruchy, ruchy!
Musimy iść.
Minęło sporo czasu.
To jak jazda na rowerze.
No, dokładnie tak.
A nasze dzieci będą miały po trzy nogi. <laughs> Okej. Nie, bardzo się cieszę z tego, że właśnie wątek taki <clears throat> ten romantyczny jest kontynuowany, bo to było już zarówno w jedynce, zarówno w dwójce. Fabuła StarCrafta całego jest bardzo fajna i moim zdaniem jedna, jest to jedna z ciekawszych strategii czasu rzeczywistego z interesującym właśnie wątkiem fabularnym, ponieważ jest ona wykreowana na epicką, jest ona dynamiczna, ma zwroty akcji, ma wszystko, co, co powinno mieć, powinna mieć dobra, nowoczesna produkcja z wyrafinowaną właśnie fabułą, taką jak lubię. No dobra, muszę powiedzieć, że zaczyna się nawet całkiem intensywnie gra. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na razie to coś mi pobiera. Nie wiem, co on mi pobiera. Jakieś patche w trakcie wczytywania gry. Tego jeszcze nie widziałem nigdy. No, on mi chyba ściąga misję na bieżąco z internetu. <laughs> Nie wiem. Ale mi, miło by było, jakby przestał. W ogóle strasznie jest to męczące, że teraz wiele twórców gier wymaga od nas, byśmy mieli stałe połączenie z internetem. To jest moim zdaniem idiotyczny pomysł. To, co robi Electronic Arts ze swoim nowym SimCity, którym ja byłem na początku zainteresowany bardzo. Później zrezygnowałem całkowicie z zakupu właśnie przez to, że muszę być cały czas podpięty do internetu i mi się to nie podoba. Zresztą Ubisoft też w tym przoduje. No okej, naciśnij klawisz i jedziemy.
Jim, słyszysz mnie?
Słyszymy.
Kerrigan, cieszę się, że żyjesz. Jesteśmy odcięci od waszej pozycji. Musicie przebić się przez laboratorium do stacji promowej. Stamtąd dotrzecie do statku Jima.
Przyjąłem, Junior. Poradzimy sobie.
No okej, czemu nie? Z tego, co czytałem, wiem, że mam nasze, nasi bohaterowie właśnie mają też dodatkowe jakby zdolności.
Tak, słyszycie? Działamy. Zadanie czeka.
Znowu w akcji.
Muszę sobie troszkę pogłośnić.
Ruszajmy!
Okej, zobaczmy.
Nadajemy na tej samej fali.
Ruszam.
Okej, widzę pierwszego. Dobrze, z tego sobie na pewno rozwalimy.
Maruder z przodu. Załatwię go wybuchem kinetycznym.
Wybu- Załatwię go wybuchem kinetycznym, czyli mamy skille. To jest nowość. Wow!
Wróg po prawej!
No to nieźle go trzepnęło. Raynor, stankuj to. Świetnie. To nieźle go trzepnęło. Nie wiedziałem, że są skille w tej grze.
Naprzód.
A wprowadzili coś na kształt tego, co mogliśmy mieć w Warcrafcie trójce, czyli...
Zespół infiltrujący Dominium! Pomóżcie nam ich załatwić!
No spoko, się robi.
Mam cię.
O, ten wybuch kinetyczny już mi się podoba. Pięknie.
Tak, słyszę cię.
Dołączycie do nas, czy nie?
Idę.
Weźmiemy sobie apteczkę.
Kerrigan, ten terminal was wyleczy i przywróci część energii.
Powodzenia! Ja spadam!
<laughs> Dobra, no to spadaj.
Chyba się wyczerpało.
No cóż to jest?
Zadanie czeka.
Tutaj. Takie małe.
O co chodzi?
Dobra, nie wiem, co to jest.
Ruszam.
A mogę to rozwalić?
Tak łatwo się nie wywiniesz.
Mm, mogę, dobra. Nie wiem, co to był jakiś element otoczenia.
Dobra.
Nie mogę też zabrać tych żołnierzy?
Rozumiem.
Nie mogę.
Powtórz.
Dobra, w takim razie idziemy dalej.
Nadajemy na tej samej fali.
E, widać, że Mengsk jednak postanowił przeprowadzić szturm na placówkę.
Ruszam. Działam. Twardy oddział Marines. Miażdżący chwyt powinien poradzić sobie z całą grupą.
LOL. Dobra, wykona... Zobaczymy, jak to będzie działać. Ho, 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 ho! Fajnie. Dobra, podobają mi się zdolności psioniczne Kerrigan, zdecydowanie.
Rozumiem.
Droga wolna, ruszamy!
Ruszam.
Idziemy dalej. Widzę, że skilli będziemy mieć całkiem nawet sporo.
Zadanie czeka.
Nadciąga kolejna fala grup inwazyjnych Dominium.
Góra!
Okej, troszkę się wycofajcie. I teraz się nimi zajmiemy, świetnie. Bardzo ładnie. Bohaterowie są silniejszymi jednostkami znacznie od podstawowych yy, marinesów i żołnierzy.
Nadajemy na tej samej fali. Gdzie idą umojaje?
Wow.
Nieważne. Ruszajmy swoją drogą.
Mhm, świetnie. No, wygląda całkiem nieźle. Przejdziemy tą misję raczej bez większych problemów.
Dobra.
Jestem ciekaw, czy później będą...
Rozumiem.
E, takie misje bardzo często zdarzały się w, w starszych e, grach Blizzarda.
Zadanie czeka. Ruszam. Dobra. Idę.
Zaraz dotrzemy na stację promu. Zabierze nas do lądowiska.
Jak w właśnie pierwszy StarCraft. Często się zdarzały takie
Korytarz jest zablokowany. Musicie przebić się przez niższy poziom, żeby dotrzeć do promu.
misje fabularyzowane.
Zadanie czeka.
No dobra, w takim razie na niższy poziom poproszę. Kerrigan, znaczy, wiesz co, Raynor, może ty.
Ruszam. Działam.
A nie, dobra, to Raynor...
Rozumiem.
A, okej, to odnawia zdrowie jednemu i drugiemu, fajnie.
Naprzód.
Jesteśmy w windzie, czy gdzie jesteśmy?
Walerian, odezwij się. Główny korytarz jest zablokowany. Możesz otworzyć drzwi boczne A dwanaście?
Mogę, ale przygotujcie się. Podczas ataku zergi wydostały się na wolność.
Tak, wyczuwam je. Ale nie powinnam ich znowu kontrolować.
Nie proszę cię o to. Poradzimy sobie z nimi.
A nie lepiej wykorzystać na
Drzwi otworzą się za trzy, dwa, jeden.
naszą korzyść? Cokolwiek.
Samej fali.
Okej. Trochę nie pykło?
Zerglingów jest za dużo!
Nie jest ich za dużo, wcale nie jest ich za dużo. Wymyślasz! Ze wszystkimi sobie poradzimy. Okej, zobaczymy. <laughs> Podobają mi się te zdolności nowe Kerrigan. Do tego wersja gore tej gry jest całkiem niezła.
Nadajemy na tej samej fali.
Dobra, uleczymy się troszkę i pójdziemy dalej.
Ruszam.
Bardzo ładne, szczegółowe lokacje.
Kerrigan, moje oddziały przejęły kontrolę nad Centrum Bezpieczeństwa. Zamykamy tę placówkę. Nie rób problemów i poddaj się.
Muszę też pochwalić nawet wersję językową polską, jak zazwyczaj nie jestem zwolennikiem, wow, jak nie jestem zwolennikiem na przykład gry faktycznie w języku
Odbezpieczam broń. Rozumiem. Chcą nas uwięzić.
Dalej, skarbie!
polskim, czy spolszczania,
Musimy przedostać się do drzwi!
to tutaj naprawdę nieźle sobie to zrobili. Podoba mi się to, świetnie, teraz ich rozwalimy. Okej, rozwalcie jeszcze te zerglingi. Pieski, ja będę, wiecie co, nazywał ich slangiem po prostu graczy StarCrafta w stylu właśnie pieski, bedlingi, overlordy.
Ruszam. Działam. Nadajemy na tej samej fali.
Overlord to na przykład ta farma latająca.
Zadanie czeka. Dobra.
Okej, jak na razie wygląda to bardzo przyjemnie.
Rozumiem.
Przejdziemy troszkę... Wow! Hydraliski.
Rozumiem.
Okej, rozwalimy je w takim razie teraz.
Uzbrojona, niebezpieczna.
<laughs> Uzbrojona i niebezpieczna.
Naprzód.
No, <laughs> jakby, jakby zgadła.
Zadanie czeka.
Mhm, do przodu, do przodu.
Przypominają mi się stare czasy.
Tylko dorobiłem się kilku siwych włosów.
A ja kilku zergowych.
<laughs> No tak, w sumie macie rację obydwoje.
Racja.
Zergowe włosy.
Udało nam się.
Fajnie nawet te dready wyglądają u niej. To jest właśnie ta pozostałość po...
Dobra.
Wow, ach, myślałem, że uratuję kolesia.
Ruszam.
Kerrigan, ty to może tylko nie tankuj, co?
Odbezpieczam broń.
Świetnie.
Działam.
E, ona to jest właśnie pozostałość po tej jej zergowej formie.
Nie zatrzymujcie się! Zaraz odetną ten obszar.
Mm, nie mają szans.
Ruszam.
Nie mieli szans od samego początku.
Zadanie czeka.
Odkąd zainstalowałem tą grę? Pięknie.
Cel w zasięgu wzroku.
Rozwalcie te dwa zerglingi i biegniemy dalej.
Rozumiem.
Łożesz!
Ultralisk. Zobaczymy, jak spodoba mu się wybuch kinetyczny.
No, ult, ult, o Jezus Maria. Ultraliski są jednymi z najsilniejszych...
Rozumiem. Idę.
Wow, aha, mam to rozwalić, dobra. Są jednymi z najsilniejszych oddziałów zergów podstawowych. Czy ja tutaj widzę...
Naprzód.
Wow, tak.
Widzę, że mają tu niezły burdel.
Bywaliśmy w większych tarapatach.
Czy to coś go tutaj <laughs> kłuje i tak dalej?
Ruszam.
Nie, bardzo fajnie, bardzo mi się podobają lokacje na razie.
Cel namierzony. Zlokalizowaliśmy Kerrigan i Raynora.
A, czyli mogę łączyć też te czary, wspaniale.
Nie czeka.
Przydałoby się tylko właśnie.
Działam.
A akurat chciałem apteczkę.
Nadajemy na tej samej fali.
Rany, kobieto! Ile zerglingów stworzyłaś?
Może trochę przesadziłam.
Trochę? Dziewczyno, trochę dużo ich tu jest. Może trochę.
Działam.
E, sto.
Dobra.
To niedużo. Na planetach stworzyła miliony.
Zniszcz gruz! Musimy dotrzeć do drzwi!
Bez problemu się wyrobimy już. Zanim odetną ten obszar.
Ruszam.
No okej, dobrze, to jeszcze weźmiecie, weźcie mi apteczkę.
Naprzód.
Odnowicie sobie zapas many. Czy energii.
Zadanie czeka.
Ja to będę nazywał teraz energią, bo to jest w zasadzie nie mana, tylko energia.
Udało nam się.
Zaskoczony?
Dalej! Jeszcze tylko jedne drzwi i będziecie na stacji promu.
No spoko.
Naprzód. Ruszam.
Wykończcie tych maruderów. Pierwsza kampania była zawsze poświęcona teranom.
Nadajemy na tej samej fali. W następnym pomieszczeniu wyczuwam wielu żołnierzy Dominium. Idę.
Czeka nas ciężka walka.
Trzymają tam zergi. Możemy użyć konsoli i je wypuścić.
Albo możemy użyć jej do wypuszczenia gazu.
<laughs> Wypuść zergi z klatek. Zerg... Zagazuj pomieszczenie. Jeżeli zagazuję pomieszczenie, to raczej pojazdy zostaną. Chętnie bym wypuścił zergi z klatek. Będę grał tutaj raczej złą stroną.
Co jest? Kto otworzył klatki?
<laughs> Przesrane.
Teraz musimy zająć się zergami.
No spoko, nie będzie to raczej trudne.
Przynajmniej szanse się wyrównały. Chodźmy.
Rozumiem.
Okej.
Nadajemy na tej samej fali.
Mamy tego robota też rozwalimy. A, to zadaje jeszcze obrażenia, bardzo ładnie.
Cel rozpoznany. Dobra.
Nie, no ca, ca, naprawdę, te umiejętności, nowe umiejętności są po prostu kozackie.
Zadanie czeka.
Bardzo mi się podoba.
Naprzód.
Na razie wielki plus, tego nie było w podstawowej wersji.
Idę.
Hmm, ponownie fruwacie?
Tak łatwo się nie zwiniesz.
Pięknie.
Nadajemy na tej samej fali. Dobra.
Tylko tak się dziwię, że czemu Raynor nie idzie pierwszy?
Działam. Zadanie czeka. Naprzód. Udało nam się. Prom zaraz wystartuje. Ruszam.
Hmm. Czyli co? Koniec misji?
Jim, jesteśmy w odwrocie. Kieruję się na Hyperiona.
Przyjąłem, Valerian. Daj znać, gdy będziesz na mostku.
Hyperion to statek flagowy.
Zostaliśmy tylko my, Jim. Ruszajmy.
Ależ ona ma zajebiście zgrabny tyłek. Uuu, okej, to jest jakiś nowum, tego też nie było w podstawowej wersji.
Rozumiem.
Takich map.
Dominium dostało się do tunelu!
Mówisz? I co, będę musiał się pewnie tutaj bronić, co?
Idę.
Okej, to wygląda bardzo ciekawie, jak na strategię czasu rzeczywistego.
Obroń silniki promu, Kerrigan musi przetrwać. <laughs> Okej, łapie.
Działam. Ruszam.
<laughs> Od razu dead. Nawet nie zdążył wylądować. Okej, z tamtej strony.
Rozumiem. Dobra. Rozwalić ich.
Ten też nie zdąży wylądować.
Nadajemy na tej samej fali.
<laughs> Może nawet jakiegoś achievementa dostaniemy za wykonanie tego perfekcyjnie.
Prom nabiera rozpędu. Trzymajcie się!
Cały czas do nich będę strzelał z tego Q, bo jest zajebistym skillem, widzę już.
Naprzód.
Ciekawe, czy... Ja czytałem też, że w tej części jest coś takiego jak ulepszanie postaci.
Zadanie czeka. Rozumiem.
Eee, czyli takie elementy jakby R P G.
Ruszam.
I bardzo fajnie się to zapowiada.
Naprzód. Cel w zasięgu wzroku.
Okay, tego rozwalimy umiejętnością.
Nadajemy na tej samej fali.
Mógłbym sobie nawet odnowić jedną umie- troszkę.
Dobra. Idę.
Weźmiemy sobie jedną apteczkę. Tam z drugiej strony teraz nadciągają.
Działam. Dobra.
Spoko, nawet nie dotkniesz tego.
Nadajemy na tej samej fali.
Okej, kolejni. Oj, żeby mi nie zniszczyli tylko silnika.
Mam cię.
Padaj.
Zadanie czeka.
O,
Opuściliśmy laboratoria. Będziemy wystawieni na atak, dopóki nie dotrzemy na lądowisko.
<laughs> Okej, spoko. My na jakimś promie po prostu jesteśmy.
Ruszam. Zadanie czeka.
Okej, to był desantowiec, więc takie będziemy musieli niszczyć w pierwszej kolejności. Zastanawiam, gdzie jeszcze.
Ruszam.
Wow, dobra, już widzę, gdzie jeszcze.
Dobra.
Rozwalcie Walkirię. Okej, jeszcze tą.
Działam.
Świetnie, idealnie.
Rozumiem.
<laughs> Misja kozacka. Znaczy prosta jest, ale fajna, fajnie zrealizowana. Czegoś takiego jeszcze nie było po prostu w StarCrafcie, jest to novum.
Nadajemy na tej samej fali.
Okay, tutaj rozwalimy go szybciutko umiejętnością.
Rozumiem.
Weźmiemy sobie kolejną apteczkę, bo widzę, że się regenerują.
Naprzód.
To jest całkiem fajna rzecz.
Ruszam. Uzbrojona, niebezpieczna.
No, na pewno. Zbrojona i niebezpieczna.
Działam.
Zwróćcie uwagę też na otoczenie, na dbałość o szczegóły. To jest naprawdę ładne, ładnie zrobione. Tutaj Blizzarda naprawdę mogę za to pochwalić, szczególnie za design tych lokacji.
Zadanie czeka.
Słuchajcie, mam taki w ogóle plan, żeby nagrać parę
Widzę lądowisko. Jesteśmy prawie na miejscu.
starszych gier, takich na przykład jak Warcraft dwa. Jest dużo fajnych gier fabularnych.
Czołg oblężniczy. Mogę go załatwić wybuchem kinetycznym.
Okej, tak w takim razie od razu to robimy. E, na przykład jak Warcraft dwa. Jest bardzo fajne, są serie akurat gier Blizzarda są wręcz niesamowite, szczególnie strategie.
Nadajemy na tej samej fali. Idę. Rozumiem.
Pamiętam, że kiedyś robiłem Warcrafta trójkę, jednak projekt został przeze mnie porzucony. Co byście na przykład powiedzieli na e, wznowienie projektu Warcrafta trzy? Napiszcie mi w komentarzach, co o tym akurat myślicie.
Jest to na tyle epicka gra, że można ją przechodzić wielokrotnie.
Dominium rozstawia jakiegoś ciężkiego mecha na stacji. Ruszamy! Musimy ich powstrzymać, dopóki nie zakończymy ewakuacji!
Już prawie jesteśmy. Chodźmy za nimi na lądowisko.
No okej, ciężki mech. To coś dla mnie. Więcej ciężkich mechów.
Odbezpieczam broń.
Tylko ja chciałem zobaczyć, co jest jeszcze tutaj z tyłu. Czasem są poukrywane różnego rodzaju znajdźki.
Działam.
Wiecie, co na przykład jeszcze mi brakuje?
Dobra.
Ekwipunku. Takiego jak był w
Nadajemy na tej samej fali.
e, Warcrafcie właśnie trójce.
Zadanie czeka.
To by było super. Na przykład, wiecie, ulepszanie broni, coś takiego jak...
Naprzód.
Coś takiego porobione byłoby naprawdę rewelacyjne. Jednego rozwalimy sobie. Świetnie. A was od razu tą, e, tym podniesieniem.
Cel w zasięgu wzroku.
Świetnie. Tutaj do góry.
Działam.
O, i są medycy, wspaniale.
Zadanie czeka.
Czy są tu gdzieś apteczki może?
Ruszam.
Osiągnięto punkt kontrolny, ok. O mój Boże, co to jest?
Archanioł na pozycji. Zabezpieczyłem lądowisko. Wszystkie oddziały Dominium naprzód.
Zajebiście to wygląda. Mam nadzieję, że to jest nowa jednostka w grze.
Archanioł stoi między nami i promem.
What the fuck? Czy to jest jego ostrzał?
Szlag! Saro, znajdę inną drogę.
Lepiej się pośpiesz, inaczej zniszczę to coś bez ciebie.
<laughs> Jaka w ogóle pewna siebie. Mamy bossa!
Nadajemy na tej samej fali.
Mamy walkę z bossem, moi drodzy.
Atakuję wroga.
Tak jest, jest walka z bossem w strategii. Tego jeszcze nie widziałem nigdy.
Idę. Zadanie czeka.
Okej.
Cel namierzony. Zrzucić kapsuły.
LOL.
Ruszam.
Autentycznie coś nowego. Nie widziałem tego jeszcze w żadnej grze.
Działam.
Musimy teraz się przedostać na tą stronę. Pięknie.
Nadajemy na tej samej fali.
Nie trafisz mnie. No ląduj, ty przerośnięta kupo złomu.
Idę.
Fuck, shit!
Rozumiem. Działam.
To coś wali do mnie. <laughs> Rewelacja.
Nadajemy na tej samej fali. Dobry moment na wybuch kinetyczny.
Znowu?
Ruszam.
Dobra, może tak trochę. Jezu, ile tego tu jest? Weź się ulecz, dziewczyno.
Rozumiem. Ruszam. Zadanie czeka.
Dobra, to dostał jeszcze wybuchem kinetycznym.
Nadciągają kapsuły desantowe.
Znowu?
Rozumiem. Ruszam. Uzbrojona i
Okej, potraktujemy ich, e, jak to się nazywa?
Cel rozpoznany.
Miażdżącym chwytem.
Naprzód.
Będę nazywał tak, jak się... <laughs> Friendly fire, bitches.
Zadanie czeka.
Nie macie szans.
Działam. Naprzód. Nadajemy na tej samej fali.
Okej, jestem po prostu niesamowicie zaskoczony taką walką. O shit! Wylądował na mnie praktycznie.
Idę.
Dobra, zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz, cwaniaku.
Rozumiem.
Jeszcze jeden strzał i zginiesz. Dziękuję, Archanioł pada.
Nadajemy na tej samej fali.
<laughs> Zabawne! Nigdy nie widziałem bossa w R T S-ach.
Szybko, Jim. Chyba zbliża się następna fala.
Saro, jestem odcięty. Nie dotrę do ciebie. Bierz mój statek i leć.
Dopiero co się odnaleźliśmy. Nie zostawię cię.
Raynor, Kerrigan, jestem na Hyperionie. Obieramy kurs na punkt zborny. Jaka jest wasza sytuacja?
Kerrigan bierze mój statek. Ja potrzebuję ewakuacji.
Rozumiem, wysyłam po ciebie oddział.
Nie schrzań tego, Valerian.
Kerrigan, widzimy się w punkcie zbornym i... I przepraszam, że cię nie słuchałem.
Za późno na przeprosiny, Valerian. Jim, wezmę twój statek, ale jeśli dasz się zabić, będziesz miał poważne kłopoty.
Tak jest. Przyjąłem.
Jim, zbliżają się posiłki Dominium. Hyperion jest pod silnym ostrzałem. Mój oddział nie może do ciebie dotrzeć.
Przyjąłem. Zabierz Hyperiona do punktu zbornego. Znajdę sposób, żeby się stąd wydostać.
Do zobaczenia.
Lol. O.
Nowa.
No proszę, Jim Raynor. Gdybyś pomógł mi zająć się Toshem, pozwoliłabym ci odejść. Ale dokonałeś złego wyboru.
Dobra, Blondie. Pokaż, na co cię stać.
<laughs> Dobra, Blondie, pokaż, na co się stać. <laughs> Lubię to. O, myślałem, że jeszcze będziemy walczyć jako Jim Raynor. Nie wiem, czy jest w stanie pokonać Nowa. Nowe, Nowa jest e, takiej samej rangi jak kiedyś Kerrigan i należy do jednych z najlepszych widm. Unikalne obrażenia od Archanioła. Unikalne. Unikaj obrażeń od Archanioła w misji znowu w akcji na poziomie, normalnym poziomie trudności. <laughs> No niestety nam się to nie udało. Ale tutaj, ludziska, podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w StarCraft. Hejka!